W nawiązaniu do tego, co przekazał minister Dworczyk, w najbliższych dniach otwieramy tymczasowy szpital, który będzie zabezpieczeniem dla mieszkańców Warszawy, dla mieszkańców Mazowsza. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że w tym tygodniu kolejnych kilkanaście tysięcy miejsc w funkcjonujących szpitalach zostanie decyzjami wojewodów przekazane na użytek walki z kowidem. Ale musimy myśleć również o czarnych scenariuszach, o tym, że nie uda nam się powstrzymać na tyle dynamiki rozwoju pandemii w naszym kraju, że będą niezbędne szpitale tymczasowe. Pierwszy pilotażowy szpital otwieramy tu. Jesteśmy gotowi w najbliższym czasie otworzyć sieć takich szpitali w Polsce, tak aby wszyscy mieszkańcy naszego kraju, których spotka to nieszczęście, że że zakażą się niebezpiecznym wirusem, że będą mieli zabezpieczone miejsca z profesjonalną obsługą. W każdym wypadku, każdorazowo, jeżeli dojdzie do otworzenia tymczasowego szpitala, będzie to filia pod nadzorem renomowanego dużego szpitala, mającego duże doświadczenie w walce z kowidem. Tak jest w wypadku Stadionu Narodowego. No, jestem niezwykle dumny, że jako minister spraw wewnętrznych takim najważniejszym, wiodącym szpitalem w Warszawie i na Mazowszu jest szpital, Centralny Szpital Kliniczny M S W I A przy ulicy Wołoskiej, którego zastępca dyrektora, pan doktor Zaczyński, jest z nami. To właśnie szpital na Wołoskiej będzie nadzorował pracę szpitala tymczasowego, a pan dyrektor Zaczyński, no, wybitny, wybitny lekarz, wybitny naukowiec, będzie osobą bezpośrednio nadzorującą pracę szpitala tymczasowego. Jestem pewny, że ten szpital będzie dowodzony no, przez najlepszego z możliwych. Dla mnie no, wielką satysfakcją jest współpraca z panem doktorem Zaczyńskim. Wiem, że nie boi się bardzo trudnych zadań, bardzo trudnych wyzwań i zawsze realizuje w sposób perfekcyjny. Także to jest pierwszy pilotażowy szpital, który lada dzień będzie uruchomiony. Oby nie musieli tutaj trafiać pacjenci, ale on będzie już czekał, gdyby sytuacja w Warszawie tego wymagała i na Mazowszu. W najbliższych tygodniach jesteśmy gotowi otworzyć całą sieć takich szpitali. Nad tym pracują wojewodowie w każdym województwie. Oczywiście w miarę konieczności. W miarę konieczności takie szpitale będą otwierane i będą dostępne dla pacjentów wymagających takiej opieki. Będą to miejsca profesjonalne, z dobrą kadrą. Mamy już szereg zgłoszeń też ze służb podległych ministrowi spraw wewnętrznych, ministrowi obrony narodowej, żołnierzy, funkcjonariuszy Straży Pożarnej, innych służb, policji, profesjonalnych, w pełni wykształconych ratowników medycznych, będących funkcjonariuszami tych służb czy żołnierzami, którzy wyrażają gotowość pracy w szpitalach polowych. Ale oczywiście no, podstawą będą, będą, będą lekarze, będą pielęgniarki i profesjonalni, tak jak mówię, ratownicy medyczni, którzy już teraz się zgłaszają, jak tylko usłyszeli, że będzie otwierany pierwszy tego typu szpital. Mamy już dziesiątki zgłoszeń od funkcjonariuszy służb podległych ministrowi spraw wewnętrznych, funkcjonariuszy ratowników medycznych, którzy są gotowi tu służyć, tu pracować dla obywateli. Jestem pewny, że zadanie wykonają perfekcyjnie, tak jak wykonują te zadanie niezwykle ciężkie od wiosny tego roku wszyscy pracownicy medyczni szpitala na Wołoskiej. Bardzo im za to ogromne zaangażowanie jesteśmy wdzięczni i zobowiązani. Wykazuję i chcę tutaj no, przekazać wyrazy ogromnego szacunku.